Nie zapędzać się w też te słowa typu właśnie ten, no.
No nie do kogo ty mówisz, słuchaj.
No, myślę, że kultura będzie zachowana, nie? Ale emocje i cały ten pikantność tej atmosfery może sprawić, że wiesz, że będzie odpalenie, nie?
Nie, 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 nie.
Dlatego
Gdzie tata jest?
Dobrze, czyń swoją powinność, Michale.
no chciałbym, czy chce pan zdementować jakieś plotki odnośnie tego, co pan usłyszał tutaj w studio, bo jest pan z nami od początku.
No te trzy tematy, nie, tato?
Za sytuacją, gdzie mój syn leżał w konwulsjach i wił się z bólu i gdzie dwóch łbów nasłanych przez tańcule wcześniej ustawionych filmowało to.
Ale wie pan, że to są teraz pomówienia, to co pan mówi tutaj.
Stał, ale
To są pomówienia.
Nie ciesz mordy, tylko daj to kończyć.
Michale, czy ty jesteś moderatorem tej sytuacji, no to czyń swoją powinność, bo
No właśnie, bo to widzisz, Michał, co się dzieje? On cały czas przerywa.
Nie, nie, to są pomówienia i ja nie pozwolę sobie na mój temat pomówień mówić.
Znaczy muszę pozwolić na dywagację, że Arek w czasie rzeczywistym musi mieć prawo do
Możemy się...
ale
odpowiedzi.
Dokładnie.
nie, no to panie Michale, no to kończymy rozmowę, bo jeżeli będzie mi przerywał co 2 sekundy, bo
No to skończmy rozmowę, bo pan nie ma nic do powiedzenia poza oczernieniem i...
Nie kończmy.
to jest dla niego bardzo korzystne, tak? No właśnie, no więc albo pan, albo Michał uporządkujesz drugiego rozmówcę, albo chociaż, niech mi chociaż da kilka sekund, niech się odniesie, ale nie może się odnosić co 2 sekundy do tego, jeszcze nawet nie zacząłem mówić.
To żeby wilk był syty i owca cała, to proponuję, żeby pan, panie Jacku, najpierw dementował pierwszą rzecz, później Arek, ty masz chwilę,
No to już mówię, dobrze. No to
Dobrze, okej, bardzo proszę.
żeby zdementować i będziemy przechodzić krok po kroku, czyli teraz...
jedną rzecz, dobrze, to jedną rzecz wyjaśnię. Dobrze, step by step, okej.
Tak.
Sytuacja była taka, po KSW we Wrocławiu byli we dwóch kolegów, ówcześnie przyjaciół, a było na tej imprezie, po czym Tańcula dosypał mojemu dziecku do drinka substancji psychoaktywnej i Mateusz znalazł się pod wcześniej przygotowanymi operatorami kamer na rynku.
Jeszcze chwila, Arek, jeszcze chwila.
Teraz zwróćcie uwagę na jedną sytuację. Tam leży zegarek warty kilka tysięcy, po ten zegarek się nikt nie schyla. Ten zegarek nie ginie. A dlaczego? Bo nie chcieli, żeby im przybić rozbój, bo mieli zapłacone za filmik. Dalej. Tańcula wrzucił 2 tygodnie temu zdjęcie, gdzie mój syn leży faktycznie po tej imprezie, leży pod kocem w butach.
Ja wrzuciłem?
Tylko zwróćcie uwagę na jedną sytuację. Tańcula to wrzucił na swoim koncie to udostępnił. Tam to jest ten dzień, to jest ta impreza.
Co?
Skąd? Tylko z Tańculi telefonu, bo Tańcula tam był. Tylko z Tańculi telefonu, tylko na ten fakt proszę zwrócić uwagę, żeby za daleko nie iść.
Coś mi dzwoni do mnie.
Tylko zbieg tych dwóch faktów, proszę, niech każdy sobie sam opowie. Skąd z Tańculi telefonu znalazło się zdjęcie, gdzie Mateusz leży na materacu, gdzie leży w butach faktycznie, to jest po tej imprezie, to jest ten dzień. Skąd się to wzięło u Tańculi na telefonie?
No, aż ci brewka
Wy
Dobrze.
dryga.
jesteście jacyś nienormalni, to nie był ten dzień w ogóle, ja nie mam takiego zdjęcia. To ja tego nie dodałem.
Dobra, tato.
Proszę, proszę dać print screena, że ja dodałem to ze swojego profilu, coś takiego.
Tato, weź kolejny temat, ten ważniejszy z tym.
To chwila, jeszcze zanim przejdziemy do kolejnego tematu, jeśli, bo Arek poprosił o screena, jakby pan Jacek mógł wysłać.
A nie no, pan Jacek, proszę wejść to jest zdjęcie udostępnione przez Tańculę.
Proszę dać dowody na to, bardzo Masz?
No,
Masz, Maciek?
No to dowody są na jego koncie, no oczywiście, że tak. Dalej, dalej, następna sprawa, jaka jest następna sprawa?
Czekaj, nie, no to jest to człowiek, ktoś mnie oczernia, ja się chcę
Sekundkę,
No i
bronić, bardzo proszę, bo są
sekundkę.
dobrze, to teraz dobrze, to idziemy dalej.
pomówienia.
Teraz
Mamy, tak?
Panie Jacku, ja bardzo bym prosił, żeby Arek miał chwilę teraz też na
Mamy tam.
Nie, no oczywiście, damy mu.
odbicie piłeczki, nie?
Jasne.
no niech odbija, proszę bardzo.
Wysłałeś mi to?
Ta piłeczka już mu siedzi w gardle, więc może ją jedynie połknąć, odbić nie może.
A, no, proszę, zobaczmy.
Dobra, zanim Arek będzie połykał piłeczkę, to może dalej. Arek nagrał 2 tygodnie temu, Arek na...
No tak, tu ma czarne spodnie, a tu ma jeansowe, to troszeczkę chyba inny dzień to musi być.
Sekundkę, sekundkę.
Tu masz jak leży, tu masz zbliżenie na spodnie, czarne, a tu miał jeansowe, to co, daj spokój, co, to są pomówienia znowu, to są pomówienia z
Mhm.
Tak? I to jest z twojego telefonu?
pańskiej strony.
To ty, fotograf, tak chodziłeś za moim dzieckiem i go fotografowałeś po każdej
Ile
Tak, chodziłem i go
imprezie?
razy?
fotografowałem. Mhm.
Pod prysznicem.
Tak, pod prysznicem również go nagrałeś.
Pod prysznicem! Stary, ty, to jest takie ej, wy jesteście tak zabawni i tak śmieszni.
Pod prysznicem zboczeńcu również go nagrałeś.
Wy tak, z takich sytuacji śmiesznych robicie dramat, że to jest po prostu...
Jeszcze raz, bo prawda się musi przebić. Otóż Tańcula to jest sodomita. Nagrał Mateusza pod prysznicem, puścił to na live'ie i do mnie ziomki dzwonili z Polski, co się dzieje, ponieważ mój syn nieświadomie jest nagrywany przez Tańculę.
A pan ma ziomków w Polsce? Myślałem, że pana nikt nie lubi.
Oczywiście, mam to w archiwum. Z Tańculi Instagrama.
Bardzo proszę to wysłać również. Bardzo proszę to wysłać.
Nakazałem mu to usunąć.
Bardzo proszę pokazać to i
Kazał
Tańcula to jest
wysłać.
ci to usunąć i to zrobiłeś od razu.
sodomita.
Tak, a bo jak wyglądało to nagranie?
Arkadiusz Tańcula to jest sodomita. Niech się odniesie, czy
Także mi...
Dobra, mogę się odnieść?
nagrał Mateusza pod
Mogę się
Jak
prysznicem.
odnieść?
najbardziej.
Bardzo proszę.
Czy to jest normalne, że facet faceta nagrywa, a ten drugi nie ma świadomości?
Panie Jacku, prosimy o chwilę dla Arka.
Dobrze, a teraz wam opowiem, moi drodzy, jak to było. Byliśmy przed imprezą, to chyba była właśnie Dolina Charlotty. Siedzieliśmy sobie, przygotowywaliśmy się do wyjścia. Mateusz brał prysznic, ja się goliłem i byłem przed lustrem, czy tam myłem zęby, byłem przed lustrem.
Nie goliłeś się, nie byłeś w toalecie.
Mateusz śpiewał piosenkę, było zaparowane, także nie było widać kompletnie nic, tylko wiesz, taką łunę.
O Jezu, zaparowane było, tak?
No tak, a nie?
Takie masz skłonności?
O.
To proszę filmik wysłać i tam nie było kompletnie nic widać, stary.
I tam takie masz skłonności? Nagrywasz kolegów pod prysznicem, wiele masz tych filmików?
To było śmieszne i zabawne, bo śpiewał piosenkę, myślałem, że wiesz, że to będzie fajne.
A, i
Bardzo zabawne.
Wrzuciłem i nagle jego tata usunął.
trzeba było to wrzucić do...
Naprawdę, słuchajcie, wszyscy, którzy
Trzeba było to...
No wrzucam na Instastory dużo różnych rzeczy.
tego słuchacie, naprawdę czujecie, czulibyście się zabawnie i komfortowo, gdyby wasz koleś nagrywał was pod prysznicem?
A popcorn jeszcze bym poprosił, bo to po prostu są cyrki, co oni odpierdalają.
To nie są cyrki, to są fakty. Sam się do tego przyznałeś przed chwilą. Sodomito.
Powiedziałem, jak wyglądała Boxdel. Czy byś się zezłościł, jakbyś był pod prysznicem? Zaparowane wszystko. Ja tutaj jestem taki tylny plan.
To ma znaczenie, czy on by wył, czy on śpiewał, takim jesteś zwolennikiem jego talentu wokalnego?
Ty masz tę piosenkę? To ja sobie nagrywam. Idziemy zaraz, przygotowujemy się do imprezy.
Tak, i widać ci gołą dupę, nie?
Nie widać było nic, kurwa.
Powiedz, Tańcula, co cię interesowało pod tym prysznicem?
Pokaż to nagranie, ale wy jesteście tempaki, kurwa. Szkoda mi w ogóle zrobić.
Arkadiuszu Tańcula, czy interesował cię wokal Mateusza, czy coś innego pod tym
Ty, ale mnie możesz obrażać, ale mojego ojca nie masz prawa.
Jak on mnie obraża również.
prysznicem cię interesowało?
Więc mam prawo również.
Tańcula, ujawnij się.
Ja obrażam swojego ojca?
Ale chłopaki, gdybym ja nie istniał, to co wy, wasze życie było smutne, nie? Cały czas tylko tańcula, tańcula, tańcula.
Ale o czym ty mówisz? My mówimy o faktach. Naprawdę, nie płyń tańcula. Jesteś sodomitą.
Nie wiem, co to znaczy. Bardzo mi przykro, jestem ze wsi.
No, ja domyślam się, że nie wiesz, no bo ty podobno inżynierem jesteś, tak?
Właśnie, inżynierem, więc matematyka, nie z polskiego.
Ściemniaczu. Tak, jesteś inżynierem, tak.
Słuchajcie, nie jest mądrym ten ktoś, kto umie używać skomplikowanych słów do prostych czynności.
Tylko że uczelnia nic o tym nie wie.
Mądry jest ten ktoś, kto umie prostymi słowami opisać trudne rzeczy, kurwa. Idioci.
Bardzo prosta, dobrze.
Pozdrawiam.
Michale Boxdel, bardzo prosta czynność. Jesteś z kolesiem w pokoju, koleś cię filmuje. No bardzo prosta czynność, o czym my rozmawiamy? To jest bardzo prosta czynność. Co tego kolegę tak interesuje?
Chyba ciągle się filmujecie z masną, nie?
Tak?
No, na mocno się filmujemy, ale
Cały czas się filmujemy. Kurwa, to są normalne rzeczy.
Dupsko? Pod prysznicem?
kwestia, no tego nie filmowaliśmy.
Ej, a tą kolę?
Kwestia gustu, jasne, rozumiem.
Kole, bo strasznie pikantne.
No ty jesteś dyplomatą, Michale.
Kole?
Jeszcze raz?
Kole?
Kwestia gustu, no.
Zero czy wodę chociaż?
Prosiłbym o wodę albo jakieś mleko, bo bardzo ostry kebab.
Pikantnego mi strasznie zrobić.
Dobra, dawaj tego Zadory.
Tańculi idzie cukier, nerwy? Ujawniłeś się, tańcula, teraz przed całą Polską.
Nerwy, nerwy, co?
No, kim jesteś, sodomito?
Nie wiem, co to znaczy dalej.
Dobrze, słuchajcie, uporządkujmy chwilę jakby tą płaszczyznę, na której jesteśmy. Na samym początku do reżyserki bardzo bym prosił, żeby przynieść tutaj coś do picia dla Arka, bo kebab jest ostry.
Wody bym poprosił.
Smacznego, Arek, swoją drogą.
Dziękuję.
Ja bym wody poprosił.
Dla Mateusza poprosiłbym wodę.
Ej, naprawdę, na początku się denerwowałem, ale teraz to już
Ale wodzianka będzie, tak?
Chyba wodzian będzie.
mam bekę z tych ludzi, bez kitu.
No nie, wam jest tak wygodnie, okej.
Teraz panie Jacku, bardzo bym prosił o zdementowanie
Teraz dobrze. Mhm.
tego, co powiedział pan Dominik Zadora.
To dlaczego nie zdementowanie? Będzie taka walka, klatka 2 na 2, walka na gołe pięści.
Znaczy...
Odpuściłem również te nogi. Może Zadora używać nóg, ale nie zdąży. Więc będziemy mieć napierdalankę w realu, no takim realu. Idziemy na parkiet z Dominikiem Zadorą, no w ramach Federacji Fenu Pawła Jóźwiaka. I to będzie ostatnia jego walka w życiu.
Dobrze.
Bo ponieważ ja 52 lata posyłam go na sportową emeryturę.
No i...
Następna sprawa. Sodomita Arkadiusz Tańcula skumał się.
Proszę mi wytłumaczyć, co to znaczy, bo ja nie wiem.
Sprawdzisz sobie później.
No sprawdzisz sobie później, Tańcula, no. Naprawdę, aż tak się wyświetlasz, no jeszcze ze swoją... O, naprawdę, jesteś tak nieokrzesany, infantylny, że...
Nieokrzesany jestem. No,
Jesteś nieokrzesany i infantylny, wyświetlasz się jeszcze, bo nie wiesz, co to jest sodomita i się chwalisz tym.
no nie wiem, mam prawo nie wiedzieć, no co.
Mógłbyś być chociaż bardziej dyplomatyczny i zagrać, że rozumiesz.
Proszę mi to wytłumaczyć prostymi słowami. Pan jest taki inteligentny, powinien pan to umieć prostymi słowami opisać.
Pederastą jesteś, kurwa.
Sprawdzisz sobie. Albo Niewolski ci powie.
Sprawdzisz sobie, no.
Albo Niewolski ci powie, zaznaczę.
O, dokładnie, albo ci no, twój nowy kolega Niewolski powie. Teraz tak.
3 tygodnie temu nagrałeś filmik, nagrałeś nie filmik, nagrałeś teledysk, gdzie użyłeś materiału poniżającego mojego syna w celach zarobkowych.
Który znalazłem w internecie i zacytowałem. To jest prawo cytatu,
Zmontowałeś ten filmik. Nie, tak nie można, no to
Ale nie przerywaj jej.
wykorzystałem filmik, który był w internecie.
przepraszam.
Panie kochany.
Słuchaj, ja mam impostację głosu opanowaną do perfekcji jako aktor również teatralny, więc Tańcula, nie zderzaj się z czołgiem, nie zderzaj się smrodzie z czołgiem, bo nie wygrasz.
Super, pan jest turboaktorem.
Idziemy dalej. Zmontowałeś ten teledysk z osobą niezrównoważoną, czyli z Konradem Niewolskim, który aktualnie od wczoraj za twoim podpuszczeniem używa wobec mnie obraźliwych, nawet nie obraźliwych, obrzydliwych epitetów. Nazywa mnie pedofilem, nazywa mnie wielokrotnym gwałcicielem. Za te słowa oświadczam ci, Tańcula, twój prowodyr, twój
Ale ja nie rozumiem w ogóle, co ja mam wspólnego z tą sprawą.
samozwańczy Napoleon Stworek, Konrad Niewolski odpowie i ty odpowiesz również, bo weszliście w świat, o którego istnieniu nie macie pojęcia. Naruszyliście moją godność i mój honor i za to obaj odpowiecie.
Nie wiem.
Odpowiecie. To, co zrobiliście,
Głośniej! Żyłka panu pęknie zaraz!
Ale nie, tata nie krzyczy.
nie ma żadnego odniesienia do prawdy. Tam nie ma nawet jednej milionowej prawdy. Gdyby tak było, to bym się powiesił. Rozumiesz, co mówię? Nie rozumiesz.
Panie Jacku, czy...
Ale ja nic do tego nie mam.
Naruszyliście mój honor i moją godność.
Ja nie zacząłem tego konfliktu z Konradem.
I obaj za to odpowiecie. A na końcu tej historii jest złoty wór.
Panie Jacku, ja nie zacząłem tego dymu z Konradem. Ja z Konradem się nie dogadywałem, nagrałem po prostu taką piosenkę.
Ty zacząłeś, ty go podpuściłeś.
To pan obraził go w poście i potem na to pan Konrad się odezwał.
Tyle tylko, że nie wiesz tylko jednego. Konrad Niewolski od klęski asymetrii leci w koko i ma mózg wyżarty przez korniki i jak kokaina wyżarła mu mózg. Otworzyłeś butelkę z dżinem, dżin wypłynął. Ja wiem, że ty aż tak nie chciałeś, tego nie przewidziałeś, ale nie panujesz już nad dżinem, którego wypuściłeś z butelki. Ten facet opowiada, że ja jestem wielokrotnym gwałcicielem, jakieś dziewczynki gwałciłem, podobno one popełniały samobójstwa. To, co Tańcula zrobiłeś, naruszyłeś moją godność i mój honor, na który pracowałem całe życie i nie daruję tobie ani kurwa Konradowi tego.
Ale co ja mam do tego, bo ja nie rozumiem.
Na końcu będzie złoty wór.
Ale co ja mam do tego? Gdzie tutaj
Co masz do
Dotarło do
jestem ja?
tego? Co masz do
ciebie,
No, co ja mam do tego, no?
tego?
Tańcula, dotarło do ciebie, sodomito?
To wy zaatakowaliście Konrada, a Konrad odpowiedział.
Co masz do tego?
Ja nie wbierałem
Co masz?
Odnieś się do tego, co zrobiłeś.
To tato powiedz, co ma do tego. Powiedz, co ma do tego.
Naruszyłeś moją honor. Człowiek może stracić wszystko oprócz godności i honoru. Może nie mieć kasy. Może zdychać z głodu. Ma honor i godność. I ty mi tą godność próbowałeś odebrać razem z Konradem Niewolskim i za to odpowiecie.
Ja? Nie wiem, ja nie wiem, co ja mam z tym wspólnego, bo...
I już w tym tygodniu się o tym dowiesz, kolego.
O, że to są jakieś groźby, tak?
Dowiesz się o tym ty pierwszy, potem Konrad Niewolski.
Panie Jacku,
No. Nie masz z tym nic wspólnego? Ty jesteś prowodyrem tej sytuacji. Tak nie masz z tym nic wspólnego, jak nie masz nic wspólnego z filmikiem z rynku, gdzie stałeś za tą konspiracyjną akcją.
Ja jestem prowoderem tej sytuacji?
Ty podpuszczaczu. Ty podpuszczaczu.
Co?
Nie masz za tym, nie masz nic wspólnego, bo nie robisz tego swoimi rączkami.
Ej, słuchajcie, ja powiem, mogę może przestać na chwilę gadać?
Tam podpuściłeś Niewolskiego, wypuściłeś dżina, nad którym już nie panujesz.
Razem teledysk montowaliście.
Nad Niewolskim nikt nie panuje.
Razem teledysk montowaliśmy. Ej, słuchajcie, mój teledysk, zobaczcie koniecznie ten teledysk, zobaczcie genezę konfliktu, był zmontowany przez reżysera,
Dostałeś...
Ale co ty sobie genezy konfliktu?
jakim jest Konrad Niewolski.
Wiesz co,
Panie Jacku, bardzo bym prosił
Ale kurwa,
słuchaj, tańcula,
teraz, żeby Arek się
zajebiście.
tańcula,
wypowiedział mimo wszystko.
No.
tańcula, tańcula.
Moje teledyski kręcą...
Co zobaczcie?
A pokaż, ej, tu jest, mogę pokazać reżysera, który zmontował teledysk?
Wy robicie tego typu akcje. Stajesz tańcula, stajesz ty, staje Zamysłowski i staje Zadora i opowiadacie sobie jakieś niestworzone historyjki.
Tu jest ze mną.
Ty słyszałeś, ja słyszałem, że ja słyszałem, że ktoś słyszał.
My opowiadamy same stworzone historyjki właśnie.
Po czym ty odnosisz to jako dowody na rzekome winy mojego syna. Ty sodomito, ale idioto rozumiesz, tak? No to tego nie musisz googlować.
Panie Jacku, prosiłbym o chwilę ciszy.
Ty podpuszczaczu, ty podstępniaczku, zapłacisz za wszystko. Ty i Konrad Niewolski zapłacicie za wszystko.
Pan wariował naprawdę, pan wariował.
Za próbę zabrania mojego honoru i mojej godności zapłacicie. Ja na swoją godność
Tak, tak.
Pan sam ten honor sobie odbiera takimi wypowiedziami.
pracowałem całą swoją reputację, pracowałem całe życie.
Jak się pan w ogóle zachowuje? Jak człowiek w takim wieku może tak mówić?
Ja się nie wstydzę ani minuty swojego życia, a wy mi tą honor i godność próbowaliście odebrać.
Stary, to jest wariactwo, stary.
Taka jest prawda.
Panie Jacku, a
Nie.
Taka jest prawda.
odnośnie wora,
Postawiłeś mi zarzut pedofilii.
Ja!
Nie wybaczę tego.
ale
Nie wybaczę. Do końca swojego życia nie wybaczę.
Mateusz powiedział, że 15 konflikt się rozwiązuje. Już potem nie ma go.
Nie, nie, nie. To Mateusz może sobie rozwiązywać.
aha.
Ten konflikt tańcuła, wszedłeś w świat, o którego istnieniu nie masz pojęcia. Ani ty, ani ten sodomita, drugi sodomita z przeżartą przed kokainem, mózgownicą, Konrad Niewolski. Nie macie pojęcia o
I za chwilę się o tym dowiesz.
Ale to są groźby, tak?
istnieniu świata, który wdepnęliście
Wy mi grozicie?
Nie, jakie groźby?
obaj.
Kto ci grozi?
Poniesiecie konsekwencje, to nie są żadne groźby. To nie są żadne groźby, to są konsekwencje.
Dobrze, panie Jacku,
Dobra.
wydaje mi się, że
Konsekwencje swoich zachowań, swoich czynów i swoich słów. Konsekwencje próby odebrania mi godności, poniżenia mnie w oczach świata. To się tak nie skończy.
Ale przecież pan to sam robi sobie.
Poniesiecie odpowiedzialność.
Pan sam sobie odbiera tą godność takimi wypowiedziami.
To są emocje, wiesz.
Czym?
ta.
Jakimi wypowiedziami?
Tata zna prawdę i po prostu emocje.
Czym? Konkretnie czym?
Takimi, no jak pan się zachowuje? No jak?
O, teraz ty grzeczniutki jesteś, o Jezusie.
Jakimi?
Panie Jacku, bardzo prosiłbym, żeby pan.
Dziękuję. Michale, jeszcze jakieś pytania?
Jedyne co, to chciałem nawiązać do konsekwencji, które rzekomo Arek ma mieć w przyszłym tygodniu. Czy
Będą bardzo poważne konsekwencje.
może pan rozwinąć tę myśl?
No ale słuchaj, jakby to nie, jakbym ja rozwinął, to byś się nie musiał spodziewać niespodziewanego.
Dokładnie.
Rozumiem.
Musisz to uszanować, Michał.
Dobrze. Jak najbardziej. Dobrze, no to dziękuję, panie Jacku, za telefon.
Dziękuję również, Michale. Do usłyszenia, do zobaczenia. W sumie za chwilę, bo jesteśmy jakieś 5 metrów od siebie.